Cześć, witam wszystkich. Serial o Hurricane'ie, jeśli można to nazwać serialem, ciągnie się już dość długo i myślę, że to dobry moment, żeby go zakończyć. Przed Wami zatem ostatni odcinek finałowy tej serii. Zatem bardzo serdecznie zapraszam Was na relację z budowy. Ostatnie czynności przy Hurricane'ie zatem przed Wami. Nakładanie kalkomanii przebiegło bez jakichś trudności czy kłopotów. Kalki są świetnej jakości. Techmod zmienił swoją technologię. W niektórych przypadkach, gdyby ktoś chciał zaryzykować, można by wręcz nie stosować płynu do kalkomanii. Wystarczyłoby samo, samo jej nałożenie, no ale jednak tutaj powierzchnia jest trochę bardziej skomplikowana. Jak widzicie, po nałożeniu kalki regulowałem ją w taki trochę dość ryzykowny sposób, czyli skalpelem. Ale jeżeli zrobi się to odpowiednio delikatnie, nie przynosi to żadnych kłopotów ni trudności. Choć oczywiście uważać trzeba, ale przy sklejaniu modeli zawsze trzeba uważać. Kalki pasują znakomicie. No, trudno mi się tutaj wypowiadać na temat kolorów, ale ufam, że zostały dobrze dopasowane i że to, co właśnie tutaj teraz widzimy, nie odbiega od oryginału. Choć jak wiadomo, kwestia kolorów w modelarstwie to jest kontrowersyjna sprawa. No, różnie, różni ludzie mówią, a ostatecznie i tak każdy postrzega inaczej, więc to też jeszcze utrudnia sprawę. Niemniej, jak rzekłem na początku, z kalkomanii w tym zestawie jestem bardzo zadowolony. Tutaj znaki dywizjonu R F, czyli Dywizjon trzysta trzy. No i litera kodowa R, jak wiadomo, samolot Józefa Františka.
Kalki oprócz tego, że łatwo się dopasowują, łatwo też dają się poprawiać na modelu już po nałożeniu. Druga strona kadłuba to samo. Litera samolotu pod przednią częścią, pod nosem, godło dywizjonu, dywizjon imienia Tadeusza Kościuszki, numer indywidualny samolotu R cztery jeden siedem pięć. Wspomogłem się też trochę pędzlem, jak widzicie. I generalnie to jest taka bardziej bezpieczna metoda, zamiast <laughs> skalpela używać właśnie pędzli. Aczkolwiek czasem można też wspomóc się wykałaczką. To jest chyba nawet jeszcze lepsze rozwiązanie. Po nałożeniu kalkomanii, gdy już były one gotowe, wyschły, nałożyłem na nie Mark Fit Tamiyi. Dokleiłem resztę elementów. Tutaj macie przykład podwozia, które skleiłem używając między innymi kleju cyjanoakrylowego, żeby wszystko się mocno trzymało. I wyciąłem, to jest takie nietypowe rozwiązanie, pierwszy raz z czymś takim się stykam. Wyciąłem miejsca pod światła pozycyjne.
a następnie zacząłem zajmować się washem. Wrócił do łask mój ulubiony Starship Filth, ale w niektórych miejscach wspomagałem się też czarnym oilbrusherem. Tutaj możecie zobaczyć całą procedurę nakładania washa na w tym przypadku lewe skrzydło. Oczywiście po prawej stronie będzie symetrycznie. Naniosłem go po prostu na linie podziałowe. Poczekałem do wyschnięcia i kiedy był już całkowicie suchy, wytarłem go papierowym ręcznikiem, ale to za chwilę dopiero będziecie mogli obejrzeć. No a na razie samo nanoszenie nie wygląda może szczególnie atrakcyjnie, ale jest za to bardzo relaksujące. Na spodniej części samolotu to samo. Czyszczenie, jak widać, starałem się wykonywać w ten sposób, żeby ruchy przeprowadzać od krawędzi natarcia do krawędzi spływu, a także wzdłuż większych linii podziału.
Na zakończenie tego etapu zabezpieczyłem model lakierem bezbarwnym satynowym z Hataki. Dokleiłem resztę elementów, jakieś tam reflektory, jakieś tam reflektory, reflektory do lądowania i światła pozycyjne, plus ewentualne domalowanie reszty oświetlenia, linka anteny. I zapraszam Was teraz na galerię końcową. Wedle zapowiedzi galeria końcowa. Model, jak już wiecie, odtwarza samolot Józefa Franciszka, czeskiego pilota, który latał w polskim dywizjonie trzysta trzecim. Odniósł, z tego co pamiętam, siedemnaście zwycięstw i zginął ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku właśnie w tym samolocie w wypadku lotniczym, dzień po ostatniej walce dywizjonu w bitwie powietrznej o Wielką Brytanię. Odnośnie samego modelu mogę powiedzieć tyle, że rzeczywiście jest on znakomity i świetnie wyposażony także w dodatki. Jedynym mankamentem, jaki wychwyciłem, no to zbyt ciasne czasem gniazda różnego rodzaju elementów, które mogą trochę utrudnić montaż, ale nie jest to większy problem, można je po prostu rozwiercić albo w jakiś inny sposób rozwiązać dany element, tak, czy też mocowanie danego elementu. Model bardzo dobrze spasowany, choć oczywiście do tego składania trzeba się odpowiednio przyłożyć. Według mojej dostępnej wiedzy też znakomicie odtwarza sylwetkę tego bardzo charakterystycznego samolotu, bardzo ważnego w jakimś sensie dla, myślę, że można tak powiedzieć, całej historii lotnictwa. Jestem z niego zadowolony, tym bardziej, że no, tak jak już wspomniałem, producent Arma Hobby naprawdę bardzo, bardzo przyłożyła się do jego projektowania, do jego produkcji i nawet mimo pewnych mankamentów, słynne jamki skurczowe, potrafiła stanąć na wysokości zadania i otrzymaliśmy naprawdę znakomity zestaw, który został doceniony nie tylko w Polsce, ale też i na świecie. Oby tak dalej. Życzę więc Armie Hobby i sklejającym ich modele, czy też jej modele, powodzenia. A teraz ciąg dalszy galerii końcowej.
Hurricane skończony, pora więc na coś nowego. W przyszłym odcinku pomyślałem, że skoro prosiliście mnie o to, zrobię porównanie dwóch modeli Hurricane'a. Tego nowego z Army Hobby. O, tego. I modelu z firmy, właściwie no nie do końca z firmy, ale z Hobby dwa tysiące. Tak się to nazywa, tak. Albowiem te dwa modele w zeszłym roku się pokazały, obejmują sobą tą samą tematykę, czyli okres bitwy o Wielką Brytanię. No, mogłem też wziąć zestaw Ekspert, ale myślę, że wtedy różnica byłaby zbyt, zbyt jednak duża. Sprawdzimy więc, będzie to drugi odcinek z serii Porównanie. Sprawdzimy, jak one się prezentują, jakie są podobieństwa, jakie są różnice. No już można powiedzieć, że pewne podobieństwo jest, bo kalki robi ten sam producent, czyli Techmod, ale szczegóły będą w następnym odcinku. No i z niego też dowiecie się, co będzie budowane przez następne kolejne odcinki, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. No i to by było tyle na ten raz. Do zobaczenia zatem w przyszłym tygodniu. Jak wszystko się uda, no to będzie kolejny odcinek, ten zapowiedziany. Dzięki też za wszystkie lajki, łapki w górę, kciuki w górę, za wszystkie subskrypcje, wszystkie komentarze i za wszelką pomoc przede wszystkim. Dzięki, trzymajcie się, cześć!